Ten. Tutaj się nic znowu się nie stało. Tutaj i to chyba wszystko. Ogrzewanie działa na górze tu. Oświetlenie przód działa. Szyba też chyba działa. Więc on się nie mieści nam przez sygnałek. Tutaj. O. Ja tu cofałem z nim. Jak mówiłem, że mamy takie maszyny. Ten. Jak na moim kanale nie mówiłem jeszcze, ale o, 30. Ten rozrzutnik jest w stodole drugiej. I piesek.